Rozstanie, rozwód i gwarantowany koniec związku, jeżeli mężczyzna w tej relacji będzie przejawiał uległą, a także pantoflarską postawę. Tobie może się wydawać, że ty to robisz dla dobra sprawy, że ustępujesz w wielu kwestiach, aby już nie doprowadzać do konfliktów ze swoją kobietą, obawiasz się właśnie tych konfliktów, rezygnujesz z tego, co naprawdę chcesz i o czym myślisz na rzecz tego, co myśli twoja kobieta. I niestety, mój drogi, tracisz na tym absolutnie swoją pozycję, swój autorytet w tej relacji. Ona pozornie w krótkim przedziale czasu jest szczęśliwa, bo dostała to, co chciała w danym momencie, ale później z biegiem czasu nagle ona nawet nie potrafi wytłumaczyć, dlaczego wypaliła się i ona już tej relacji nie chce. Dlaczego? Bardzo prostymi słowami, mój drogi, dlatego, że kobiety nie czują pociągu do uległych mężczyzn, a do zdrowo dominujących samców. Wiem, nie brzmi to poprawnie politycznie, ale pamiętajcie o tym, że ja Wam to mówię również dla Waszych kobiet, a nie tylko dla Was, aby mogły one czuć do Was ten pociąg, szacunek, aby one również mogły być w Was wpatrzone i abyście obydwoje byli kurwa szczęśliwi w tych relacjach. Więc jeżeli chcecie, abym wsparł Was w tym kompleksowo, napiszcie do mnie maila, pogadamy.